Cześć, siemanko, witam serdecznie, Kacper Mila Fansportu, a z nami, słuchajcie, Dominik Zadora. No co tu dużo mówić, popularny już zawodnik Prime Show M M A.
Witam wszystkich.
No, ostatnio walka e, trzech w ringu, wygrana, co prawda, ale muszę przyznać, że tam trochę zdrowia zostawiłeś, co?
Czy tam był remis akurat, nie wygrana?
No, no właśnie, bo wy razem klepnęliście, ja wiem, ja wiem.
Tak, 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 no bo ja już miałem dwie ręce rozwalone, tak naprawdę miałem jedną złamaną, drugą miałem pękniętą. Eee, Ryta też już miał dość, stwierdziliśmy, że szkoda tracić zdrowia. Potem, żeby zakończyć ten konflikt taki nasz, to razem żeśmy klepnęli. No i to też chyba skradło serce kibiców, bo dużo ludzi mówiło, że fajne zakończenie walki.
I to nie tylko dlatego, że przyklepaliście razem jakby wspólny remis, ale też dlatego, że się trochę pogodziliście, co?
No tak, no generalnie no walka straszne wykończenie, tam chyba było dwadzieścia dwie minuty z tego co pamiętam.
A, no mucka, mucka.
A ja tak naprawdę od jedenastej minuty no walczyłem z dwoma rozwalonymi rękoma, także no kurde, no fajnie, cieszę się bardzo, że mogliśmy takie show dać. Krzysiu pokazał, że ma szczękę z granitu. No mówię, tam Bambo odpadł pierwszy. No i kurde, no cieszę się bardzo, że mogłem się pokazać z tej strony. Teraz fajnie będę mógł się pokazać, oprócz tego mojego boksu będę mógł dorzucić nogi.
No właśnie, o twoim przeciwniku za wiele nie wiemy, może ty już coś więcej wiesz niż ja, ale na pewno no nie ma jakiegoś dużego trash talkingu. To trzeba sobie zaznaczyć, bo na dzisiejszej konferencji, umówmy się, no twój przeciwnik zarówno jak i ty, no tam nie było rzucania mięsem i tak dalej, nie?
Wiesz co, nie, my mamy, wiesz, jesteśmy z podobnego środowiska, mamy też wspólnych znajomych e, w Zakopanem. E, jeżeli chodzi o jego karierę sportową, no to tam gdzieś przeglądałem jakieś jego walki, e, więc tam cztery, chyba cztery zero w kickboxingu ma. E, także o wiele mniej doświadczony, ale jest taki widać chaotyczny, nie? Takimi chaotycznymi zawodnikami najciężej się walczy. Jak ktoś jest poukładany, to łatwiej ułożyć gameplan, a z chaotycznymi zawodnikami jest tak czasami, że ktoś zamknie oczy, puści sierpa i będzie znokautowany, nie? I trzeba będzie po prostu uważać na wszystko, no bo też nie ma za dużo o nim w internecie, nie? Mnie jak wpiszesz w YouTube'a, no to gdzieś te walki są, więc mają gotowy materiał, a no ja niestety no nie mam, nie? Także, ale kurde, no przygotowuję się na, na mistrza świata, e, mam nadzieję, że damy fajną waleczkę. I mówię, no wszystko, wszystko wyjdzie w klatce tak naprawdę, tutaj gameplanu chyba żadnego nie będzie.
Zobacz, jak to się wszystko potoczyło. Walczyłeś jakiś czas temu z dwoma osobnikami, Jacek Murański i Krzysztof Ryta. Dzisiaj tych dwóch osobników walczy ze sobą w main evencie w bardzo dużym konflikcie. Tak szczerze, z doświadczenia, Dominik, kto wygra tą walkę?
No nie no,
Pamiętaj, że są inne zasady, trochę to jest trochę pogmatwane.
ja wiem, że są inne zasady, ale ja, drodzy widzowie, i tobie wytłumaczę, e, dlaczego sobie Muran sam na siebie batą kręcił. Dlatego, że w tych osiemnastouncjowych rękawicach, e, bo oni mają osiemnastki, tak samo można znokautować, bo nieraz bokserzy boksowali w tych rękawicach w kaskach i potrafili się znokautować. Eee, a Murański będzie miał małe rękawice, więc tak naprawdę on nie będzie miał w ogóle gardy, tak? Będzie cały czas pootwierany, a na pewno no, Krzysiek umie boksować, bo pokazał to nieraz e, i będzie potrafił złapać na parę myczków Murana. E, No kurde, no ja uważam, że to będzie do jednej bramki. Myślę, że Krzysiu pierwsza runda się z nim pobawi, a w drugiej rundzie go po prostu znokautuje.
Co, bo widziałem tutaj, wymieniliście sobie uprzejmości przed chwilą z Jackiem Murańskim.
Wiesz co, słuchaj, jak ja stoję obok i ktoś obraża mojego przyjaciela, to zawsze będzie moja stanowcza reakcja i tutaj wypowiedział się na temat mojego ojca, menadżera Artura, którego serdecznie pozdrawiam, a ja sobie nie pozwolę na takie rzeczy, ma tylko tyle szczęścia, że stała ochrona, nie, bo kurde, no, też widzisz, człowiek mitoman, chodzi, opowiada głupoty, wiesz, pisał, poszedł na jakąś obdukcję po walce, gdzie dostał ode mnie lanie, a później zaczął gadać, że to go Artur uderzył, no. Ale jak obraża po prostu jego, w moim otoczeniu ja na takie coś nie pozwolę. Ja tak mam, że jeżeli ktoś jakiś, jakiegoś mojego przyjaciela ktoś obraża, to zawsze będzie moja reakcja.
Rozumiem, a co w ogóle myślisz o tym, jak Jacek został cytowany jakiś czas temu w mainstreamie? Naprawdę w poważnych mediach polskich, największych, i mówię oczywiście o wyborach prezydenckich, o tym, że naprawdę cytowaliśmy Jacka, słuchaj, no w kampanii prezydenckiej. Mi się wydaje, że to naprawdę zaszło za daleko, albo może do tego stopnia, że ja w życiu bym nie powiedział, jeszcze powiedzmy ten rok temu, że freak fighty w ogóle, wiesz, wyjdą do takiego stopnia, że decydujemy o, o wyborze jednego z najważniejszych Polaków i jest cytowany Jacek Murański. Dominik, twoja spojrzenie na ten temat.
Wiesz co, ja ci powiem tak, tam co się dzieje na tej wiejskiej, ci wszyscy politycy, to są tak samo tak naprawdę freak fighty, nie? To też jest jedna, tylko inne, tam jest jedna, tylko tam są goście, którzy naprawdę mają, są inteligentni i to są takie szachy, nie?
Tylko inne, no.
My to jesteśmy tylko takie małe robaczki tam, które gdzieś tam pionki, które nas przyszywają, a to są takie, wiesz, tacy goście, którzy potrafią kombinować, myśleć, mają dużo znajomości. Eee, I wiesz, te wszystkie, te obydwie partie, szczególnie teraz tych, tych, tej kampanii prezydenckiej, było tak, że no, koalicja bardzo mocno nastawiła się na, zamiast reklamować swój, swój projekt, swoje pomysły na rozwój naszego kraju, oni bardziej skupili się na obrażaniu cały czas e, przeciwników, czyli tam tych, tych z PiSu. Ja nie, żeby nie było zaraz, ja nie jestem ani za jednymi, ani za drugimi, nie?
Jasne, jasne, po prostu tłumaczenie.
Bo to, bo koryto jest jedno, tylko się świnie zmieniają, nie? Ale akurat na temat prezydenta mam bardzo dobre zdanie, e, po tym jak on się zachowuje, jaką ma prezencję, jaka dobra aura od niego bije ogólnie i jakie pierwsze te decyzje podejmuje, właśnie e, wywiązuje się ze swoich obietnic. Uważam go za fajnego gościa, nie?
I nie mówisz to tylko dlatego, że Jacek Murański go bardzo mocno krytykuje.
Nie, nie, nie dlatego, nie dlatego, po prostu no też no, bokser, sportowiec, y, widać, że jest prorodzinny taki i przede wszystkim, że ma y, orzełka w piersi naszą Polskę i o to dba i to jest dla mnie najważniejsze i pokazuje w końcu, że prezydent to nie jest tylko funkcja, ale też, że ma jakieś, jakieś e, możliwości, tak, że może coś zrobić, no bo ten nasz poprzedni prezydent to, to był tylko tak zwany długopis, tak, wszyscy się śmiali, że tylko podpisywał, co mu podsunęli pod nos. Także tu jest gościu, który też jest decyzyjny, nie? No i wracając do tej kompanii, no to słuchaj, no żeby poszło coś, żeby poszło jakaś, jakiś fake czy coś, oni to wykorzystali, że to są jego słowa, e, zacytowali go po prostu, żeby no, dopiec, nie? Żeby tą podkreślić tą kryminalną, powiedzmy, przeszłość i powiązania e, prezydenta Nawrockiego. No i to im się udało, rozdmuchali, tak było głośno, tylko że to zadziałało w drugą stronę. Nie? To mu, To mu, to mu dodatkowo dało powietrza pod skrzydła i dzięki temu myślę też, że przez to, że Jacek Murański się pojawił na kompanii, gdzie cytował Donald Tusk jego słowa, myślę, że wszyscy wiedzą, kto to jest Jacek Murański, no to tym bardziej uwierzy, że taka partia, jeżeli powołuje się na słowa Jacka Murańskiego, a uwaga, na, przecież, że na, na gościa, który jest prezydentem, przecież agencja, nie wiem, to jest chyba A B W czy ktoś tam, oni ich pilnują, prześwietlają ich x lat wstecz, oni wiedzą, kiedy orężadę z komunii pili u kogoś na tym, na imprezie.
No tym bardziej,
I oni są prześwietlani i że ci ludzie mają mniejszą wiedzę niż Jacek Murański, no to przecież ludzie no, potrafią już myśleć, tak? Oni to, to nie są, to nie jest banda.
To jest strzał w kolano, tak?
Tak, no strzeli sobie sami w kolano, dosłownie, sami sobie w kolano strzeli. Bo tam ja tak uważam, nie? I dlatego też między innymi no, Nawrocki wygrał też te wybory, nie?
Dominik, słuchaj, jeszcze jedno pytanie odnośnie twojego byłego przeciwnika, no i gościa, z którym naprawdę, no, iskrzyło. Wydaje mi się, że teraz on naprawdę dobrze sobie radzi we freak fightach i w internecie. Mowa oczywiście o Michale Pasternaku Wampirze. Czy ty jeszcze widzisz wasz pojedynek, czy uważasz, że to już dawno za wami i już do tego pojedynku nie, nie dojdzie?
Nie no, ten pojedynek musi odbyć, musi być ten rewanż. No niestety tutaj dwie federacje no na razie gdzieś tam są poróżnione iskrzą, więc to na razie nie ma takiej możliwości, ale mówię, co się odleczy, to nie uczecze.
Iskrzą.
Ja powiedziałem, zapowiedziałem, że ja nie będę go wyzywał, nie będę mu obliżał, bo jestem sportowcem. Jeżeli będzie chciał, nie ma problemu. Ja, ja powiedziałem, sam zaproponowałem ten rewanż. Także jeżeli Michał będzie chciał, to wychodzimy do rewanżu. Nawet dzisiaj tam jeden z dziennikarzy mnie zapytał, czy chce. Ja powiedziałem, że tak, że chcę i że czekam na, że pod, że na, na papier, że podpiszemy kontrakt i, i robimy to, nie? Także czysto sportowo, ja nie mam zamiaru się z nikim wyzywać, już jestem za stary, wiesz, na to, na te wszystkie wyzwiska, wiadomo.
Czysto sportowo. Chyba że to jest Jacek.
No, no, no Jacek ma, wiesz, pięćdziesiąt parę lat, a zachowuje się, wiesz, że mówi, żeby mu facet chuja obciągnął za przeproszeniem, no to, to w ogóle jest zagadanie, nie? Gościu, który się, wiesz, tam nazywa Bóg, honor, ojczyzna. No ale to wiesz, on ma swój świat, swoje kredki, każdy już wie, jaki on jest. Robi show, klika się, dlatego tu jest.
No i walczy w main evencie. Dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam.